Tak spaceruję dzisiaj, patrzę na to wszystko, co tutaj jest. Tych śmieci i to inne rzeczy. Tak się zastanawiam. Jesteśmy śmieciarzami. Jako społeczeństwo jesteśmy śmieciarzami. I nie mówiąc tu o pracownikach, którzy wywożą nam śmieci z blokowisk, z domków jednorodzinnych, bo oni wykonują kawał ciężkiej, pożytecznej roboty. Ich nie można nazywać śmieciarzami. Śmieciarze to są ci, którzy wywalają te śmieci tutaj. Tą butelkę, ten pudełko po KFC, to są prawdziwi śmieciarze. To są najgorszy, to jest najgorszy sort człowieka, śmieciarz. Nie wiem. Nie. Jest mi naprawdę ciężko to zrozumieć. Nie wiem. Nie ogarniam tego, nie potrafię z takimi rzeczami się pogodzić. Że w społeczeństwie są tacy śmieciarze. Nie wiem, jest mi niezmiernie przykro. Zobaczcie, kosz na śmieci. Praktycznie pusty. A tu dookoła 20 kroków od kosza. Oczywiście bierzemy butelkę, bo nie mogę na to patrzeć. Jest kosz. Wyrzucone. Jedna butelka mniej. Następne znalezione. Zobaczcie, tam jest kosz. Ile od razu jest mniej.